Wywalają.
No ty.
No i...
Ciasno tu. Ciasno tu. Ej, no czemu mnie? Dałeś jeszcze na koniec.
Random Halloween.
To się napije.
O, nawet mam muzyczkę z Halloween.
Ja też.
Pokażę? A ja nie. Yy, oj.
A, że słyszę.
O, cztery gwiazdki.
P, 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 p.
Miło.
Bo ja nie miałem go.
Ha.
Ale oszukała mnie gra już.
To tylko pierwszy, tak?
Tak.
Jo. To jest random?
Yy, ale wyścig.
Tak.
Więc pewnie
No i co mi wzięło?
Mm.
zaraz yy, Lisek dostanie G T S a.
Tak.
Lisek, a czemu ty już masz Ozyrysa, a ja mam jakieś gówno dominatorskie?
Na Ozyrysa.
O, dominujesz.
Co robię? Urrr.
Dominujesz.
Dominem.
Do minor.
Lewo.
Spoko, ja byłem w
Ale tu,
Ja też lewo.
poślizgu jakby i, i tak bym, wiesz.
ale tu mokro.
O cholera. To w ogóle nie skręca.
O, Pax dostał G T S a.
No ta, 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 G T S A.
No tak. No tak. Dostałem G T S a.
To nie jest.
Lewa.
To jest zwykłe,
No dobra, ja sobie jadę w prawo, frajerzy.
Viper.
zwykłe Banshee. Ale przerobione.
Viper.
O, teraz dostałem.
Teraz Tezeract.
To jest
Teraz dostałem G T S a. Ale bestie. Czyli fajnie, ale jednak nie.
Prawej. Jadę.
To się porobiło.
Uh! Się porobiło.
Ten samochód nie skręca w ogóle.
Lewo.
Było.
X X R? What the sh-, A, to jest ten
Pam, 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 pam.
Wallride.
samochód. C C.
Valeride.
Ale to były super samochody chyba, czy nie?
Nie.
Ja nie miałem super samochodu teraz.
<clears throat> O, helikopter leci.
Mam Jeepa.
To do mnie.
Uh!
Co jest?
Uuu, ależ wylądowała.
<laughs>
Prawie na nim.
Kogo policja goni?
Mnie?
Cześć, Liwerek.
Ej!
Czemu tak dziwnie on skręca?
Nie wiem.
Nie masz czego, jakiegoś driftowoza?
Ty, ale, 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 ale mam dziwny samochód.
Nie, bo mnie cały czas... O.
Ma takie przyspieszonko, a nie skręca.
Musi nas dogonić. Klocki Turismo R.
No jest klasyczne wyrównywanie, więc masz szansę, kolego.
Goni,
Z
Mam
goni.
górą.
żonę.
No dobra.
<laughs> No nie.
No się porobiło tam.
No nie.
No się porobiło.
Się porobiło, rozstąpili się jak Morze Czerwone. Urwencja.
Ile dwa okrążenia tu są?
Nomć. Bo to nie jest larga.
No nie jest, nie jest. Sami sobie zrobiliśmy largę.
Znaczy w sumie to ma pięćdziesiąt cztery y, punkty, więc,
Pewnie już jest larga.
Ale krótkie, krótkie, krótkie.
więc jest już
No w sumie tak, już, no już na largę, nomć.
flarga.
Pięknie, <laughs> pięknie.
Trzeci liwerek, no ty to styl piętnaście.
Po prostu super.
piętnaście.
<laughs>
Ale poleciał szczupaczek.
Ja po prostu daję wam szansę.
Święta na tym świętym
Wydupcaj!
stadionie. Jasność twoja, wszystko.
A!
Obrotóweczka.
Ale, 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 jaj!
Hmm.
We need to get to the chopper. Co ty masz, livery? Aha, ty masz tego? To jest G T S?
No, to on dostał szybki.
Overflow.
O, o sylo.
Nie, ale wcześniej liverek, ty nie miałeś G T S-a, czy...
Tak overflow?
Nie wiem.
No miałeś...
No ale on nawet jeśli by dostał G T S-a, to ma nieprzerobionego.
Ale gdybym dostał, to bym nie wiedział, bo nie znam nazw jeszcze.
A, też prawda. O, sorki.
Wiesz to paki.
Tam, Lisek. Aha, ty w dół pojechałeś?
Nie, zrobiłem cały.
Nie, wszyscy zrobili normalnie.
Mhm.
O, rampa.
No tylko pamiętaj, że pierwszego.
No nie byłem pierwszy.
Ale wyskoczył, żeby pierwszy być.
Ale być pierwszy dotykalny. <laughs>
<laughs>
Nic nie zrobiłem i tak jestem piąty, więc nie rozumiem.
O.
Chodź, Lisek, czekaj, chodź na rampę. Chodź na rampę. Chodź na rampę. Chodź na rampę.
I po tym. O kur...
No kurw.
Mhm.
Ja cię nie dotknąłem, ona.
Wspaniale. Nie, nie, nie mówię, że to, to była moja pega, więc spokojnie.
Pega, jak dawno tego nie
Dostałam jakiś
O
słyszałem.
Pepega, no.
Boże, ale dwa tysiące dwadzieścia vibe. Tu się włączył się Pepega.
Przypo przypominki.
Nie.
Mm.
Kak kakuwy.
O, kek. No nie, no tego się akurat czasami używa.
Kegw.
K W.
Teraz tak.
Kappa.
No, kapa już nie. <laughs>
Lenny Face jeszcze był.
Gucci, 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 Gucci.
Ja był.
Lenny face, o Boże.
Gdzie jest Gucci?
Gucci, Gucci, Gucci.
Gdzie Gucio?
Gucci. Mystery. Ja muszę obejrzeć to w końcu.
Ja też muszę to obejrzeć. Czekam na
Ja nie mogę drugiego odcinka obejrzeć, bo cały czas...
Goń go.
Kurwa, ja pierwszy byłem.
No ale ja ciebie dopchnąłem w niego, żebyś ty go dotknął i go dotknąłeś dzięki temu.
Rozumiesz, byłeś gwoździem, to chcę powiedzieć, Lisek.
Mhm.
A on był młotkiem.
Mogę być gwoździem w twojej trumnie.
O. Okej.
O, o, znowu mam to.
<laughs>
Ty, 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 ty.
Mizery podobno fajne jest nagroda.
A, to tak, no właśnie widziałem. A to fajnie w to Gucio gra, on <laughs> jak on się co chwilę boi, ty... O, ty, co się wydarzyło?
Jadę dalej.
Co się wydarzyło?
Ty, ale my tak z trzy kółeczka walnąłem i...
Nie jadę dalej.
A ty pojechałeś dalej, no kur...
Nie jadę dalej, dostałem
Było blisko.
<laughs> Nie jedzie dalej, nie jedzie dalej.
wytyk G P D.
Potwierdzam, potwierdzam.
Wszyscy mnie storturowali.
Szmat ty.
Ale ja mogłem, ale ja mogłem.
To jako jedyny.
Ja też mogłem.
Ja dołem jadę. Uff.
No było blisko ci powiem.
No wiem, wiem, że było blisko.
Było blisko.
To macie takie same autka.
Jak wyląduję komuś
O, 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 o.
Na dachu, na dachu ci będę.
na mordzie, to sorry.
Będę na dachu. O nie, dobra.
<clears throat> No i co oszukujesz?
Ale prawie.
Dzień dobry.
Prawie.
I ocie kręcę.
Przepraszam.
Jezus, <laughs> przepraszam. Ty, ciebie można!
Eee.
<laughs> Nocy, nocy.
Tu się wszyscy wywalają.
No i...
Ciasno tu. Ciasno tu. Ej, no czemu mnie? Pchnąłeś jeszcze na koniec?
Ale kto, ja?
No.
Nie wiem, taki duży czarny.
<laughs> To mogłem być ja.
O morsem ktoś daje.
<laughs> Lisek!
No co ty no?
A, tam, ale tutaj dziwna pogoda jest teraz w G T A.
Górą.
Uff.
<laughs>
Ale co się śmiejesz, co?
Na duży samochód.
Co, co, co jest w tym takiego śmiesznego, zabawnego, co? A, a, a.
O, mam orbiczkę.
Okej.
To nie za fajnie.
dziesięć, dziesięć f.
Lewą. Lewą!
Dobrze, dobrze, no przecież zjeżdżam powoli, <laughs> spokojnie, no. Lepiej to było, bo wzięłaś na szeroko zakręt taki, to lepiej.
Ale gówno dostałem.
<laughs> Ale się musiało upewnić tym udarciem psią. Lewą! <laughs>
No bo zjeżdżałeś w moją stronę.
No wiem, no bo na szeroko trzeba było.
Liwerek, ziomki.
Prawą!
Wal go tam.
<laughs> Lewą!
Ale ładnie się wszyscy tutaj synchronicznie. O! Ło!
Ło!
O! Ale tam za bliska zawiało, Boże!
Lewą.
<laughs>
Wieje wiater.
<laughs>
I zapewne ja teraz trafię w
Kurde, nie, nie.
Nie!
koksa.
Nie!
O, nie trafiłem.
Dobra.
Wypadłem! No.
Dobra. <laughs> Dobra, udało się.
Kurde.
Uratowałam.
Ach.
Wiemy, kto będzie ostatni.
No tak, no wiemy, wiemy.
A wy się będziecie pukać, czy nie?
Do Liwerka strzela policja.
No ja mam cztery gwiazdki.
A wy wyjdziecie z ducha?
Kur...
Nie.
Debele.
Na sam koniec.
No strzela bez kitu.
Mogłem go zostawić.
Mogłeś.
No spokojnie.
Nie, to ja się tym byłem.
Zbyt greedy byłeś. Ale zajebiste.
Roll, Mazban, G P.
G P.
Gry pry. A będzie
O, idealny samochód mam na wyścig.
G P. Pr, pr, pr.
Bardzo dobry, bardzo dobry.
Będzie jakiś skilltest?
Jakie masz, jakie masz?
Z kim się będę ścigał? Tym suwikiem.
Nie ma, to jest ostatni wyścig, kolego.
Ja mam motor.
<laughs> To jest chyba ten.
No to chyba dobrze, akuratnie chyba bardzo dobrze, Sylo, że masz Batiego. Czy tam coś, czy
No, masz
No tylko
Hakuto.
najszybszy.
ucieknie.
Ja z Shepardem mamy
Najszybsze. Gówno.
Aha.
trochę gorsze.
Aha, wykrę wykręciło mnie ogólnie.
Gówno jak M L M-y. <laughs>
No wszyscy mają samochody, <laughs> ja mam motor.
No bo to są randomowe pojazdy. Ja niestety na wszystkich randomowych wyścigach mam wrażenie, że jestem na minus szczęście.
A, dobra. Aha, zagapiłem się, bo mi mrugnęło coś i w drzewo wjechałem.
<laughs> Twoje
To sylo
To nie było drzewo.
oczy mrugnęły.
Sylo w drzewo? Oj.
Co to może ty nie, nie siadaj za kierownicę już, nie?
A nic mi się nie stało.
Nomć. Może dzisiaj już nie, co?
Nie,
Jezu, ja nawet ciebie, Shepard, nie mogę dogonić tym suwem.
No ale to... A co, przepraszam, a miałbyś?
Co to jest za
Przepraszam?
ale czuję, że to będzie łatwo z wami.
pojazd?
To, łatwo to wiesz.
A nie, bo...
<laughs> Po, pojechał Batim trzy kilometry do przodu i
Ta.
<laughs>
zadowolony, nie?
Ale będzie łatwo z wami.
Łatwiutko.
No, ta. No nieźle.
Oby był jakiś yy, ten, zmiana
Zmieniacz właśnie.
Game changer.
pojazdu.
Game changer.
Czy traktor mi zmieni na drugim?
Oby, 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 oby.
Game changer, oby, oby, oby.
Bo inaczej to,
No, fajnie by... Fajnie by było.
Inaczej to...
to długo potrwa, no.
Stracisz życie.
Inaczej to co? To może podcast to nagramy, <laughs> bo
Fajnie.
No tak, to, to, to prawda.
jakby będzie bez sensu tutaj. A,
Ej, dobra, ciebie przeteleportowało mnie.
A, okej.
Dobra, już okrążenie zrobiłem.
U mnie nie.
Wjechałeś w ścianę, po czym nagle w prawo cię teleportowało mnie.
A to już jest okrążenie, bez kitu.
A na okrążenie jest jeden samochód?
A, no. No nie wiem właśnie, zaraz będę miał.
Okej, zobaczymy, czy to samo.
O, zmianka, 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 jest zmianka. Co to jest?
O.
O, korweta D pięć.
<laughs> O, ja pierdzielę.
Ja, nie, on, on dzisiaj wszystkie randomowe pojazdy, jakie miał, to co chwilę dostawał.
Ale to idzie. No tak, bo ja
Korwetta, tutaj super samochód, coś.
O, dostałem ciężarów.
grę robi.
O,
Uważaj.
Dostałem wana
what the shit?
Uważaj.
opancerzonego.
No Bartek, to nikt cię nie rozwali, spokojnie, chłopie.
E.
Ej.
Ja wiem.
<laughs> Kolego, jedziemy. No jedziemy!
E.
A wy co macie za fury?
Jadę na maksa, ile się da.
My dalej mamy to samo, przecież nie dojechaliśmy przecież, co ty?
Oni jeszcze ten, jeszcze nie zrobili okrążenia. Jeszcze okrążenia nie zrobili.
Głuptaczku.
Ja, no nie.
A to troszkę do tyłu.
<laughs> Dostał,
Troszkę.
No ja mam dzisiaj cały czas tak, suwa na suwa, tak, suwa na suwa, jazda i za,
dostał suwa, suwa.
Nie, to fajnie, to
Ty, ale pa, nie doganiam cię
zasuwaj.
elegancko, elegancko.
tym, pa, że mam, jak ja mam samochód, a cię nie doganiam, ty.
Zasuwaj. Tak, szy, szybszy S U V niż tamten.
No.
Oj, chyba wygrałem ten wyścig, panowie.
Dobra, weź tam, jedź tam i utkaj.
Nie wiem. No, ciężko się tym hamuje, jest to...
<laughs>
No.
Ja w ogóle wygrałem dzień dzisiaj w tych wszystkimi
No, no.
Czy ty mi wjeżdżasz w dupę?
wyścigami, jestem najlepszy.
A raz się udało, no raz się udało.
Nie, nie, nie.
No, najlepszy byłem dzisiaj w tych odcinkach.
Światła włączę.
Włącz światła, bo ja cię nie widzę.
No włączyłem, no.
A włącz!
No, ale to jedź!
D!
Ale ja ci próbuję...
No nie mogę inaczej tym suwem, nie mogę, uwierz mi, nie mogę szybciej jechać. <laughs> Ja, ja,
Możesz, tylko nie chcesz.
Ty, ale ja, ja mam pełne W trzymam, pełne W trzymam i nic się nie zmienia.
no ja też.
Nic się nie zmienia, tylko...
No.
A tam musi być z tyłu wesoło.
No... What the shit?
Eee, to już kończę wyścig.
No, jeszcze masz jedno okrążenie, kolego.
Nie no, co?
Może, może Bartka jeszcze nadrobimy.
Nie, już, okrąż... już koniec.
Już koniec.
To już drugie okrążenie.
Aha, bo to są dwa tylko
To już drugie okrążenie.
Ja i ja idę po tak o.
okrążenia. No tak, no tak.
Co jest?
Tam przy
Tak, ja to
Dwa
zmianie było koniec
elegancko.
okrążenia. No nie,
Pyk po łapie, pyk,
okrążenia, nie?
to dostał dwa pojazdy, no
pyk.
Dobra.
dobra. Ty! Co ty robisz?
No jak koniec wyścigu, no to co?
No ej, ale teraz ta,
Poczekać na was, czy...
To walczę z tobą.
nagle ci się, nagle ci się włączyło.
No bo, bo teraz powiedział, że jest koniec wyścigu, no to mi się włączyło, no.
I jak akurat? Ale co my, to co z tego? To co z tego, przepraszam?
No.
W plecie.
No. No co, że walczę o trzecią pozycję z tobą, jak mamy osobny wyścig.
No z
Okej, no to ja kończę.
Pierwsze miejsce wśród nas.
Bartkiem walczę, kurde, debilu, o to, a to teraz to nagle przypomnę, że teraz nagle możemy się
Co?
Jak, jak...
bić.
Ja już
No bo skąd
Teraz.
kończę.
miałem wiedzieć, jak myślałem, że jest więcej okrążeń?
Dobra, dziękuję.
No, a, a dobra, Hogaty oczywiście oszukał jak zawsze.
No to... A, <laughs> no, no, no tak.
Zesrał się w majty, ale, ale tak wiesz, bez niczego, wiesz, walnąłeś, a dobra.
No walno.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.